Okej, tutaj znowu Viss, to jest szybkie uzupełnienie poprzedniego filmu. Mm, dopiero po chwili grania jeszcze zauważyłem kilka nowych rzeczy. Przede wszystkim zmniejszona liczba arenek pojedynczych. Arenki podwójne są nadal trzydzieści, trzydzieści wejść, ale zwiększyli nagrody. Za wygraną jest bodajże trzydzieści, yy, a za... Ojej, ojej, jakie lagi. Za przegraną chyba piętnaście albo coś takiego. Także ogólnie większa nagroda jest za arenki, a wejść nadal mamy trzydzieści. To jest bardzo fajne. I te dwa kamienie, niestety jednego mi się nie udało zdobyć, jeden mam, to jest kamień energii. Wydaje mi się, że on uzupełnia nam energię z portalu wojennego. W tej chwili mam zero. Jak użyję kamienia, regenerować z energii. Tak jest, dokładnie. Regeneruje nam energię. A ten drugi kamień, czyli boskiego promienia, kiedy go użyjemy... Oj, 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 mi zlagowało grę. No miał być szybki filmik, a chyba nie wyjdzie szybki. Okej, problemy zażegnane. Yy, druga, drugi kamień, który można zdobyć z mobków poza miastem, to jest kamień boskiego promienia i usuwa on tymczasowo mgłę poza miastem. Ta mgła, jak widzicie, usuwa nam, znaczy nie pozwala nam dojrzeć nic, ani zamków, ani kopalni, ani no kompletnie nic. Dzięki temu kamieniowi możemy na chwilę odsłonić, znaleźć co potrzebujemy. Yy, jeszcze jedna nowość, której też wcześniej nie zauważyłem. Jeśli przejdziemy do naszego E Q, które się ścięło. O, dobra. Klikniemy sobie wartość życia. Dostaliśmy nowy, yy, nową zakładkę, w której ulepszamy odporność fizyczną, magiczną i życie. Kolejna zakładka, kolejne. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że się podobało i do następnego.